Cześć Wam, to ja, TMR. No i w tym odcinku Unpacking, jak sama nazwa mówi, przyszła do mnie właśnie tutaj paczuszka, którą będę otwierała. I najprawdopodobniej są to koniki, że tak powiem, gratisowe. Nie wiem, jak to nazwać, w sensie dostałam je za free i płaciłam tylko za wysyłkę. <laughs> Mam tutaj pudełeczko Cerberusa. No, a ja dopiero wróciłam do domu. Chyba w sumie już, bo jest wpół do czwartej? Czy mi zegarek źle pokazuje? Wpół do trzeciej. No, ja źle patrzę, nie potrafię patrzeć. Jest wpół do trzeciej, a ja właśnie dzisiaj jechałam do szkoły tylko po to, żeby napisać maturę próbną z matematyki trzecią. No i powiem wam, że no niestety nie jestem co do końca przekonana co do tych zadań, bo tak jak zamknięte zrobiłam w sumie praktycznie wszystkie, tam parę tylko było takich, które strzelałam. Tak, w otwartych zrobiłam tylko jedno całe, a resztę tylko zaczęłam, więc no tak średnio bym powiedziała, to widzę, ale myślę, że zdać zdałam, to jest najważniejsze. No i najważniejsze są też matury normalne już w maju. No, ale nie przedłużając, to może zabierzemy się za otwieranie paczuszki. Ja tutaj mam taki ten, no, nożyk do tapet. No patrzcie, lewą ręką nie potrafię. Chwilę. Dobra, udało się rozbroić, a jak widać tutaj tak to wygląda. I mamy pierw tutaj liścik. Hej Julka, wysyłam Ci moje dwa modele. Koniki są w czarnej farbie. Mam nadzieję, że dasz radę zrobić z nich piękne customy. W paczce znajdziesz mały dodatek. Przy okazji możesz ocenić rybaczka. To mój pierwszy custom, więc szału nie ma. Pozdrawiam, Ola. Ja Ciebie też serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję. I tak, tutaj będziemy teraz grzebać. Dobra, oj, wypada wszystko. Oho. Dobrze, tutaj mamy jednego i jak już widzicie, jest to ogier TWH z kolekty. Dobra, otworzę go. Dobra, mamy pierwszego bodziaka. No jest to taki czarny konik. No niestety tutaj zmywania będzie, bo no zobaczcie, ta faktura jest taka, że no niestety będzie widać to. Nie klei się, to jest w sumie ważne. Nie będę miała tyle zabawy z tym. No i w sumie nad nim akurat myślałam sobie, żeby zrobić drastika. Ale jak to jeszcze nie wiem, zobaczę. Jakiego. Może skoczka z niego zrobię. Chociaż ta szyja myślę, że będzie problemem, ale na przykład stojący dęba. W sumie czemu nie? Dobra, lecimy dalej.
Tutaj jest dodatek. Wtedy pierw wejdziemy sobie do źrebaczka. Jest to źrebak, chyba hanowerski, ale nie jestem pewna. Nie, słuchajcie, teraz go otworzyłam, jest to roczniak Apaluza, <laughs> którego też niedawno opyliłam. I tak, powiem ci, tak patrzę na niego, jak na pierwszego nie jest źle, bo w sumie jest tak dużo ogródek tutaj w smug nie ma, ale cienie by się przydały. Ale jak na pierwszego nie jest źle. I widzę, że ta farba tutaj łatwo całkiem odchodzi, więc myślę, że no z nim będzie prościej niż z kolektą. I tak, tutaj mamy dodatek taki, zaraz otworzymy sobie. I jest to mała zebra ze Schleich. Ja już ją posiadałam też właśnie. I jest to naprawdę bardzo uroczy źrebaczek z takim mega, mega słodkim pyszczkiem. Ogólnie bardzo fajny, bardzo fajny model. I <laughs> bardzo dziękuję. Tak wygląda. I jest to z roku 2000... którego? Nie wiem, nie widzę, nie pamiętam. 2000, gdzieś powinno być napisane. Nie widzę, jestem ślepa. Poszukam nogi. Jest made in China? Schleich? Nie wiem, tak się gdzieś to powinno być, ale... O, mam, widzę. Jest tutaj. 2009. No, właśnie. No to bardzo, bardzo dziękuję. Sobie tutaj postawię. I jeszcze tutaj znalazłam coś takiego i coś drobnego. Jest tutaj w takiej kartce. Chwilkę. I wyciągnęłam, uwaga, uwaga, parę kolczyków. Takich ślicznych, takie sówki, zobaczcie. Złote sówki i takie perełki jakby na tym są. Z takimi metalowymi zapinkami. Bardzo dziękuję, ja kolczyki ogólnie noszę, więc no, mi się na pewno przydadzą. Oraz dwie bransoletki z napisem Amsterdam i Love. Dziękuję, bo takie w lato też lubię sobie nosić. Nawet mam tutaj małą kolekcję takich gumowych tych właśnie, no, bransoletek. No, to od razu sobie schowam tutaj, bo tutaj właśnie mam takie rzeczy. No i to w sumie też, żeby nie było. No, ideolo. No tutaj chyba już nic więcej nie ma. Nie chciałabym niczego wyrzucić, ale nie, tutaj już nic więcej nie ma. Także jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękuję za modele, za chęć wysłania mi takiego czegoś w ogóle. No i tutaj za małe dodatki i jeszcze inne gratisiki. No. Także ja na razie je chowam do oczywiście pudełka koni czekających na customy, bo widzę, że on nawet nie stoi, bo ma z tą nogą problem, jak większość akurat tych modeli. Więc ja myślę, że tak, on pójdzie. W ogóle co mu się stało w nogę, że ma taką miękką. Spójrzcie. Ta jest normalna, a ta jest miękka.
Nie wiem, nieważne, tak czy siak, no coś wymyślę. Jeszcze będę musiała na niego popatrzeć i w ogóle potem zdecydować. Bo tutaj jedną nogę ma tak do tyłu, jedną ma do przodu. I wiecie, przekładanie tego potem jest dość problematyczne, bym powiedziała. Ale zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Może coś fajnego wymyślę. Albo zrobię, że w ogóle będzie stał, czy coś. Nie wiem. No. To by było w sumie na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i ogólnie za paczuszkę. No i <laughs> custom tego konika, którego wam wczoraj pokazywałam, Quarter Horse, już się sprzedał. Pozdrawiam cię, Diano. <laughs> Tak, to po prostu wystawiam model i nie ma. <laughs> No. Także, no. No to tyle. W takim razie dzięki za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i piszcie do mnie o ewentualne kupno modeli, bo mam jeszcze parę na sprzedaż. No i czekajcie na pojawienie się kolejnego odcinka. Cześć!